Po poniedziałkowych zajęciach w hali we wtorek drużyna Korony Kielce miała zaplanowane dwa treningi. Pierwszy z nich odbył się o godzinie 10 na głównej płycie Areny Kielc, a uczestniczył w nim najnowszy nabytek żółto-czerwonych Dawid Janczyk. Po długich negocjacjach na linii Kielce-Moskwa w ostatnim dniu okienka transferowego udało się pozytywnie zakończyć sprawę przejścia Janczyka do Korony.
No, walczyliśmy aż do godziny 12 wczoraj praktycznie. Cieszę się, że się nam udało ten kontrakt podpisać. Jestem zadowolony ze współpracy między klubem, między moim a klubem. Więc myślę, że też i tak będzie między mną a wszystkimi trenerami i na pewno sobie znajdziemy wspólny język i damy radę nadrobić to, co jest stracone.
Na zajęcia z koroniarzami nie musiał długo czekać. Kielczanie pierwszy wtorkowy trening rozpoczęli bowiem o godzinie 10. Ku uciesze zawodników zimowe temperatury powoli zaczynają odpuszczać i pracy żółto-czerwonych towarzyszyła przyjemna słoneczna pogoda. Nie wszyscy jednak piłkarze Korony mają w tym tygodniu powody do zadowolenia. Od poniedziałku bardzo niepocieszoną minę ma Tomasz Lisowski, który nie może wystąpić w sobotnim meczu z Widzewem Łódź, z którego przeszedł do Kielc. Takie są ustalenia w kontrakcie i nic na to nie poradzę. Szkoda, bo bardzo chciałbym wystąpić w tym spotkaniu, mówił Lisu. Kolejne zajęcia Korony zaplanowane są na godzinę 15. Do piątku żółto-czerwoni pracować będą raz dziennie, po czym wyjadą do Łodzi walczyć o pierwsze wiosenne zwycięstwo.